Cześć, witam bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejny dzień naszego wyzwania, dzień 11. Mam nadzieję, że wszyscy czują się dobrze i kontynuują wyzwanie w swoim własnym czasie. Pamiętajcie, jeżeli czujecie, że ciało się zmęczyło, potrzebuje jednego lub dwóch dni przerwy, to zróbcie to. Posłuchajcie swojego ciała i dajcie odpocząć. Też jest ważne, żeby była prawidłowa regeneracja. Więc jeżeli nie jesteście przyzwyczajeni do takiego codziennego ruchu, rozciągania, wzmacniania, dzień lub dwa przerwy jest jak najbardziej wskazany. A ci, którzy gotowi, pełni energii, to zapraszam na nasz 11. dzień wyzwania z jogą. Dzisiaj kolejny odcinek skręty, czyli coś, co bardzo lubi nasz kręgosłup. Będziemy je wykonywać w pozycji siedzącej, ja na podłodze, a Wy alternatywnie możecie wykonywać je na krześle. Przygotujcie się i zaczynamy. Przejdziemy do klęku podpartego. Dłonie na szerokość, wysokość barków, kolana, stopy na szerokość bioder i ruch przód, tył, żeby rozruszać mięśnie kręgosłupa, odcinka lędźwiowego. Przy wydechu, przy tym ruchu do tyłu możecie się starać ściągać mięśnie brzucha, uaktywniać tą część ciała. Wdech i wydech. Nawet taki ruch, banalnie wyglądający, doskonale wzmacnia nasze nadgarstki. Wdech i wydech. I jeszcze jeden raz. Dobrze, teraz usiądziemy, więc jak wolicie krzesło, niech będzie krzesło. Jeśli na podłodze, tak jak ja, to wasza prawa noga z przodu. Jest tam prawe ramię unosimy i skłon do boku. Wdech i wydech. Delikatnie. To jeszcze część naszej rozgrzewki dzisiaj. Wdech i wydech. Doskonałe ćwiczenie na poprawę mobilności kręgosłupa. Wdech i wydech. Jeszcze raz. I zmieniamy. Zmienimy też stronę, czyli teraz wasza lewa noga z przodu, lewe ramię do góry. Bark uniesiemy i opuścimy. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Świetnie. Dobrze. Teraz ustawimy lewą nogę do przodu. Więc jeżeli poczujecie, że zaokrąglacie plecy, tracicie tą wyprostowaną pozycję, bo tu jednak nie ma siły w mięśniach i jeszcze o mobilności w biodrze, żeby ta stopa była tutaj przed nami oparta, to dobrze jest użyć tych cegieł do jogi. Pamiętacie, ustawiamy je sobie w literę V, siadamy na nich i przez to, że biodra są trochę wyżej, jest nam łatwiej utrzymać tą pozycję. Tu biodra muszą być pionowo, nawet lekko przechylone do przodu, tak żeby tu była ta naturalna krzywizna w odcinku lędźwiowym. Opieramy lewą dłoń na lewym kolanie i z wdechem skręt do boku. Wdech i wydech. Osoby, które wykonują na krześle, no wiadomo, tak nie, nóg nie ustawicie, więc nogi szeroko, przednie narożniki, kładziecie sobie dłoń tutaj na udzie albo z lekkim pochyleniem do przodu i wtedy wykonujecie skręt. Wdech i wydech. Tak, żeby była rotacja górnej części ciała. Możecie poczuć tutaj, że rozciągacie mięśnie w prawej nodze. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, żeby nie było kompensacji przez skłon do lewej strony czy przez pochylanie się do przodu. Dopóki pozycja jest wyprostowana, to próbujemy wykonać głębszy skręt. Jeszcze dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Zmienimy stronę. Teraz lewa noga jest ugięta jak do przysiadu skrzyżnego. Prawa natomiast przed nami, prawą dłoń na kolanie i teraz skręt w lewą stronę. Myślimy o nadgarstku, łokciu, ale również barku. Ciągniemy ramię, a później bark, tak żeby doszło do rotacji naszej górnej części ciała. Wdech i wydech. 3, 2 1. Znowu wracamy do prawej stopy opartej przed nami w linii z kolanem, kolano w linii z naszym biodrem. Teraz wykonujemy skręt do lewej strony. Wdech i wydech. Sylwetka w dalszym ciągu jak najbardziej wyprostowana. Jeżeli wykonujecie ten skręt znowu dosyć głęboko, prawy bark znowu skierowany jest prawie prosto, tak jak stopa, to ustawiacie sobie stopę bliżej prawego kolana. W ten sposób. I kolano dociągamy do siebie. Więc jeżeli poczujecie, że tu są jakieś blokady, coś mnie tu trzyma, to stopę dostosować tak, żeby była cały czas w linii z kolanem. Jeżeli patrzymy na kolano, to musimy przed nim widzieć stopę. Nie możemy widzieć stopy poza linią, że na przykład tu albo tu. Kolano w linii ze stopą. Więc kto ma już tu dużą mobilność, mięśnie są rozciągnięte, mocny kręgosłup, mocne plecy, macie pozycję wyprostowaną, to przyciągamy te kolano do siebie i znowu skręt do boku. Wdech i wydech. Pokażę wam to jeszcze z innej perspektywy, żeby to było jasne. Wdech i wydech. Wdech, dłoń, łokieć, bark do tyłu i wydech do przodu. Świetnie. Jeszcze jeden raz. Wdech i wydech. Zmienimy stronę. Czyli teraz prawa stopa przed nami w linii z kolanem, kolano z biodro. Przeciwna dłoń na kolanie i znowu skręt do boku. Wdech i wydech. I znowu możecie czuć, że tu ciągną mięśnie będą blokować wasz skręt, więc dopasujcie, żeby tu nie było kompensacji w żadnej postaci. Bo wtedy wcale nie pogłębiamy rozciągania. Głębsze wejście w ten skręt to jest głębsze rozciąganie mięśni, więc jeżeli one nie będą gotowe, to ciało znajdzie sposób, jak cię tu ustawić, żeby zrobić ruch, który próbujesz, mimo wszystko, że mięśnie nie są na to gotowe. Nie ma tego zakresu ruchu, który myślisz, że jest. Nasze ciało zawsze jest w trybie bezpieczeństwa. Zawsze. Cokolwiek robimy, zawsze myśli o tym, żeby ciało było bezpieczne. No jak już się przegnie, no to niestety dojdzie do kontuzji, urazu. Dlatego ważne jest moje gadanie, <laughs> jak już sami wiecie.
Bo bez tego to dla mnie ćwiczenia bez tłumaczenia nie mają sensu w ogóle. Wdech i wydech. Świetnie. Jeżeli już czujecie, że te mięśnie popracowały, plecy tutaj <laughs> całe dzisiaj, mięśnie brzucha i przód i bok, to możecie teraz tylko poobserwować, co ja Wam tu zaproponuję, albo jeżeli ktoś jeszcze ok, to spróbujmy. Czyli znowu zmieniamy, wasza lewa stopa z przodu lub znowu blisko kolana. Tu sobie siedzimy na tych blokach. Ja też siedzę, bo jest dużo wygodniej, wtedy można właśnie głębszy skręt zrobić, a o to nam dzisiaj chodzi. Więc teraz wdech i z wydechem trzymamy tą pozycję i dotykamy podłogi. Częstym, no właśnie, no nie chcę te rzeczy nazywać błędem, no bo to de facto nie jest błąd, jeżeli się nie wie, o co chodzi, no to też możemy się podeprzeć, tylko co nam to daje, to podparcie? Nic nam nie daje, szczególnie teraz, jak siedzimy na bloku, to jest nawet niewygodnie. Więc chodzi o to, że ta dłoń, ona tylko dotyka podłogi. Więc tu ją unosimy, wdech i powoli opuszczamy. Jak widzicie, jeżeli zakres ruchu z tego skrętu jest bardzo duży, głęboko wchodzimy w ten skręt, to wtedy zamiast dłoni jesteśmy w stanie sobie przyłożyć nasze przedramię. Cały czas ciągnąć kolano do siebie. Więc tu też uaktywnimy mięśnie pleców. Prawej łopatki będziecie czuli, ale kto nie jest gotowy, to w tej pozycji dalej możemy siedzieć i próbujemy unieść wdech i wydech. I sprawdzamy, czy się podpieramy, czy pracują mięśnie. Wdech i wydech. A przecież o to właśnie chodzi. Wdech i wydech. Spróbuję na drugą stronę. I tak bokiem mi jednak jest lepiej wam to pokazać. Czyli wdech i wydech. Wdech i wydech. Tu też warto zwrócić uwagę, im bardziej przyciągacie stopę do przeciwnego kolana, nie unosimy biodra, szczególnie jeżeli ktoś siedzi na podłodze, bo bloki tutaj nam wyrównują, przez to, że siedzimy trochę wyżej, to ono się tak nie uniesie, ale jeżeli ktoś wykonuje to na podłodze i tą nogę tutaj ustawi, to może wykonywać to ćwiczenie w taki sposób. Przez przenoszenie ciężaru ciała na lewy pośladek i te biodro jest uniesione. Ono jest uniesione dlatego, że blokują mięśnie. Tu nie ma zakresu ruchu, żeby przyciągnąć tą nogę. Tu te mięśnie zewnętrzne. Biodro, pośladek, udo. Więc to już jest kompensacja. Wtedy ustawiamy tą nogę bliżej środka. Też bardzo ważna uwaga.
A jeśli wszystko jest ok, to noga jest bliziutko. Tu może być przedramię i pracujemy. Wdech i wydech. Więc to nie jest opcja, że albo tak, albo tak. Nie. To jest następny krok do pogłębienia rozciągania, do uaktywnienia większej liczby mięśni. Bo teraz przez to, że ja ciągnę kolano moim ramieniem, ja też przy okazji rozciągam mięśnie pleców, które tu w tym momencie tak nie pracują. Wdech i wydech. Może dwa powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Świetnie. Przejdziemy sobie do pozycji leżącej na plecach. Już bliżej końca. <laughs> Prawa noga mniej lub więcej wyprostowana. Tu pilnujemy odcinka lędźwiowego. Chcemy tu mieć w dalszym ciągu aktywne mięśnie brzucha, więc ściągnięte mięśnie brzucha powodują, że plecy są bardziej proste w odcinku lędźwiowym. Przeciwna dłoń na przeciwnym kolanie. Jeżeli to jest prawa dłoń na lewym kolanie, to lewe ramię jako przeciwwaga do boku, na wysokości barku. Znowu dociskamy bark, łokieć, dłoń i przy wydechu skręt znowu jak najbardziej tylko dolnej części ciała. Wdech, wracamy do pozycji wyjściowej i wydech, skręt. Spróbujcie też przy wydechu skupić się na mięśniach szyi, karku i barku i przy tym wydechu rozluźnić barki, karki, szyję. Wdech i wydech. I zmieniamy stronę. No ja tu mam ścianę, więc muszę się odwrócić, żeby tą nogę wyprostować. Lewa noga ugięta lub wyprostowana. Lewa dłoń na kolanie, prawe ramię do boku, nie wyżej niż nasz bark. I ciągniemy. Wdech, pozycja wyjściowa i wydech. Czujcie ten ruch bioder, ruch miednicy, ale plecy jak najbardziej nieruchome. I znowu z wydechem rozluźniamy barki, szyję, kark. Wdech i wydech.
To teraz już na zakończenie powoli siadamy. Z wdechem unosimy ramiona, z wydechem opuszczamy. Kto bez wysokiego ciśnienia, to unosi, ale stara się ściągać barki w dół. Jeśli jeszcze nie wychodzi, to unoście razem z barkami, ale miejcie świadomość tego, że je unosicie, żebyście w końcu poczuli tą różnicę. No, przyjdzie z czasem. Też popełniałam ten, no nie chcę mówić błąd, <laughs> ale taka reakcja, że unosimy ramiona razem z barkami. Wdech i wydech. Więc bardzo często właśnie dla osób, które zaczynają jogę, czują najbardziej zmęczone mięśnie karku, szyi i barku. Właśnie przez to, że trzymamy te ramiona i barki ciągle są uniesione, a nie powinny być, tak? To jest angażowanie mięśni tam, gdzie nie powinny być. Także będziemy o tym cały czas mówić, będę Wam o tym przypominać. Świetnie, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Przebijamy naszą wirtualną piątkę, <laughs> jogową piątkę. Dziękuję, że jesteście, że dajecie kciuki do góry, że piszecie komentarze, bo Wasza reakcja znaczy naprawdę bardzo, bardzo wiele. A to, że wspieracie kanał finansowo, dołączacie do różnych poziomów subskrypcji, jest naprawdę dla mnie też mega motywacją i mega, mega nagrodą, że uważacie to, co robię na kanale, za wartościowe i warte wsparcia, bo teraz jest to już moje jedyne zajęcie <laughs> główne. Także dziękuję, dziękuję Wam jeszcze raz. Naprawdę tu <laughs> będę to 100 razy mówić, bo naprawdę jestem super wdzięczna za to. Życzę Wam wszystkim miłego dnia i widzimy się ponownie oczywiście jutro, ale pod warunkiem, że Wasze mięśnie nie będą zmęczone. Pamiętajcie, słuchajcie swojego ciała i dzień lub 2 dni przerwy nie są niczym złym, a wręcz przeciwnie, jeżeli ciało jest lekko obolałe, takie lekkie zakwasy są, ale na całym ciele już, to znaczy, że trzeba zrobić jeden dzień lub 2 dni przerwy. Nie ma w tym nic złego. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro.